Cześć, witam Was na kanale Dzikiego Plonu na YouTube. Teraz chciałbym Wam trochę opowiedzieć o tym, jak my się zabraliśmy i jak można się zabrać do remontu takiej starej chaty. Generalnie, jak to ludzie, co człowiek to opinia, każdy może mieć różne podejście do takiej sytuacji. Można wziąć po prostu ekipę albo kilka ekip, które będą myśleć i zrobią naszą tą pracę za nas. To jest jak najbardziej wygodne podejście, wtedy się niczym nie martwimy, wszystko jest jak będzie, tak będzie dobrze, wszystko jest zrobione. Natomiast no, to nie jest nasze podejście, nie jest zgodne z moim i Reni charakterem. Żebyście trochę mogli poznać nasz charakter, kiedy wykańczaliśmy mieszkanie w mieście. Nie byliśmy zadowoleni z ofert i wykończenia kuchni i mebli w kuchni, więc Renia znalazła taką firmę, taką stronę internetową, gdzie można sobie wyklikać szafki. Wybieramy rodzaj szafki, wklepujemy wymiary i dostajemy, myśleliśmy, że szafkę, ale to już odrębna historia, więc zrobiliśmy sobie kuchnię sami. Praktycznie. Oczywiście Renia była tutaj autorem koncepcyjnym, ja byłem wykonawcą, wszystko musiałem wymierzyć co do milimetra. To było strasznie męczące, ale z efektu jesteśmy bardzo zadowoleni, bo wiemy, że żaden projektant nie zrobiłby kuchni tak, jak sobie to wymarzyliśmy, dlatego że koncepcję zmienialiśmy 10 razy, dopasowywaliśmy różne rzeczy. Więc mając takie podejście, jak się domyślacie, nie mogliśmy po prostu wziąć ekipy, która zrobi za nas. Ja też miałem takie osobiste podejście, że to nie jest jakiś dom, który gdzieś sobie kupiliśmy, czy ktoś nam go podarował, tylko to jest dom, który budował mój dziadek. Potem utrzymywał mój ojciec, mój tato bardzo dbał o ten dom. Zresztą na innych zdjęciach widzicie, jak on wygląda z zewnątrz. Więc nie chciałem być tym, który remontem sprawi, że coś z tym domem się stanie i nie będzie on... i on z jakiegoś powodu zniszczeje. No dlatego zanim się w ogóle zabraliśmy do remontu, poświęciliśmy dobre pół roku na gromadzenie informacji na tematy wszelkiego rodzaju związane z budowlanką, wykończeniówką i budową domów. No natomiast wiadomo, że człowiek w pół roku nie zostanie ekspertem, więc znaleźliśmy ekspertów od domów drewnianych. Konsultowaliśmy się z panem, który zajmował się przenoszeniem domów. Konsultowaliśmy się z lokalnym, mieszkającym obecnie lokalnie panem, który zajmował się renowacją obiektów drewnianych, rzeczy drewnianych, więc obaj mieli bardzo szeroką wiedzę.
I dla spokoju naszego sumienia okazało się, że panowie obaj mieli dość spójne zdanie, dość spójne uwagi, poza jakimiś drobnymi szczegółami, więc wiemy, że możemy się ich pracą, ich bardziej radami kierować. I tak też to staramy się robić w tym domu. No oczywiście wiąże się to z kosztami, tak? Takim osobom za ekspertyzę trzeba zapłacić. Ekspertyza jest czymś bardzo niematerialnym. Od jednego z panów dostaliśmy długi raport z naszej ekspertyzy ze wskazówkami, więc jakiś materiał jest, ale to ciągle nie jest wykonana praca. Więc wiadomo, że na ekspertów też trzeba uważać, bo każdy ekspert jest stronniczy w jakiś sposób, tak? Wiadomo, że obiektywizm nie istnieje, więc wszystkie decyzje i tak musimy podjąć sami, bazując na opiniach różnego rodzaju ekspertów. I to jest nasze podejście do tego remontu domu. Czyli dowiedzieć się tyle, ile jesteśmy w stanie, skonsultować się z ekspertami, różnymi ekspertami z różnych stron, zarówno z tymi ze sklepu, zarówno tymi od strony producenta materiałów, bo i takie konsultacje były. Skonsultować się z ekspertami, którzy tytułują się jakby ekspertami, tylko się tą zajmują, czyli zebranie informacji z różnych źródeł i wybranie rzeczy, która jest naszym zdaniem najlepsza dla nas, tak? Takiej, która spełni nasze oczekiwania i takiej, na którą nas stać, tak? Bo no nie ukrywajmy, w momencie, kiedy chcemy zrobić coś dobrze, co to znaczy zrobić dobrze? A w naszym pojęciu dobrze, no to niestety koszty rosną. Natomiast to jest inwestycja, tak, w przyszłość, bo taką rzeczą, która nas najbardziej nam udowodniła, że dla nas taka ścieżka jest odpowiednia, no jest standardowa kwestia. Każda gdzieś lokalna ekipa, każdy lokalny specjalista pierwsze co rekomendował na przykrycie ścian zewnętrznych w środku, bo one muszą być przykryte ze względu na to, że są dość cienkie, a ze względu na to, że szczeliny między balami nie będą dawały nam szczelności powietrznej. Wszyscy, jak jeden mąż, mówią karton gips na gładko i będzie dobrze. No tymczasem pan, który zajmował się przenoszeniem domów, widział, co się dzieje pod tym karton gipsem z domem drewnianym po 15 latach, po 20 latach, ponieważ przenosił domy, które były remontowane właśnie mniej więcej tyle czasu temu i mówił, że niestety pod karton gipsem, jako że on jest nieparoprzepuszczalny albo bardzo mało przepuszczalny, zamknięty dyfuzyjnie, niestety drewno ulega degradacji. I na to trzeba bardzo uważać, tak? Jeżeli byście chcieli kupować dom, tak? I macie w takim domu na ścianach karton gips, to zanim kupicie, zajrzyjcie, co jest pod spodem, bo może się okazać, że tego domu już tam tak naprawdę nie ma.
I to jest takie podejście, które jest czasochłonne, pracochłonne, kosztochłonne, natomiast bardzo silnie wierzymy, że to nam się opłaci. Tak jak się nam opłaciło w mieście z kuchnią, że mamy kuchnię funkcjonalną, dopasowaną do naszych oczekiwań i potrzeb, tak sądzimy, że tak samo będzie i tutaj. I kiedy jakby już mamy pomysł na nasz dom, wiemy, w jakie technologie chcemy pójść, wiemy, co chcemy zrobić, no musimy znaleźć wykonawców. No niestety wszyscy ci panowie, którzy są już ekspertami i robią ekspertyz, niekoniecznie chcą zajmować się wykonawstwem, bo wiemy, że wykonawstwo jest po prostu trudne, kosztowne, tak, relacje z klientem, relacje z podwykonawcami, to jest bardzo trudna sprawa, no więc musimy sobie poradzić w jakiś sposób z szukaniem wykonawców. Panowie, nawet ten pan lokalny, panowie lokalni tutaj, kiedy prosiliśmy ich o polecenie, mówili, że po prostu już nie polecają, bo kilka razy było dobrze, potem się zawiedli, oni jak polecili, to czuli się za to odpowiedzialni, więc nie polecają ekip, więc jesteśmy trochę zdani na siebie. W związku z tym w momencie, kiedy szukamy wykonawców, po prostu szukamy osób, z którymi udaje nam się skomunikować w sposób taki, jak byśmy chcieli. Nie zawsze ta komunikacja jest idealna, no bo wiemy, że ja jako osoba przyzwyczajona do pracy z projektami w mniejszych, większych firmach, a gdzieś w biurze mam zupełnie inne podejście do projektu niż panowie, którzy zajmują się wykonawstwem, ale jednak da się znaleźć osoby, z którymi można porozmawiać, które przede wszystkim chcą rozmawiać i chcą nas słuchać. Często się okazuje, że jeżeli mówimy, że chcemy taką a taką technologię, chociażby do wykończenia tych ścian, to jest w ogóle rewolucja, to większość osób kompletnie nie wie, o czym my mówimy. Tak? O samych ścianach to ja będę się doktoryzowałem niemalże z tego tematu, więc nagram oddzielny materiał. Natomiast jak mówimy, że chcemy, nie wiem, tynki gliniane i wełnę drzewną, to wszyscy robią wielkie oczy, co to jest. Więc znalezienie wykonawców jest bardzo trudne do tego typu prac, ale również jeżeli chodzi o prace standardowe, typu hydraulika, typu posadzka, takim wskaźnikiem dla nas jest wybieranie osób, które już to robiły w takich domach i miały okazję widzieć jakby konsekwencje swoich prac, tak? Tutaj takim bardzo na przykład dobre wrażenie na nas zrobił pan od posadzek, który właśnie dużo się nauczył, robiąc wykonawstwo w Niemczech. W niejednym takim domu zrobił taką podłogę. Jego sposób wykonania, który zaproponował, był zgodny z tym, co wcześniej nam eksperci mniej więcej zasugerowali, więc tym się po prostu kierujemy. No niestety nie sposób się znać na wszystkim. Ja tutaj miałem bardzo duży zgryz z hydrauliką, tak, na której się praktycznie kompletnie nie znam. Miałem epizod w życiu, że pomagałem hydraulikowi montować instalację przeciwpożarową, więc coś tam widziałem, ale mimo wszystko technologie się zmieniły. Też wiemy, że nikt nie lubi, jak mu się patrzy na ręce, jak się wykonuje. Natomiast staramy się wtedy brać takie osoby doświadczone.
No i taka najważniejsza rzecz. Tutaj problemem często nie jest brak wiedzy, zła wola, tylko po prostu komunikacja. Szczególnie jeżeli chcemy coś nie do końca standardowego. Tutaj już taki pierwszy przykład właśnie z montażu hydrauliki. Bardzo fajna ekipa, sprawnie pracująca, chcąca nas słuchać, no ale jednak zdarzyły się drobne, drobne omyłki ze względu na to, że ja chcę mieć ocieplone ściany, ocieplenie będzie dopiero później, więc trzeba było na to ocieplenie zostawić miejsce. To się nie udało w pierwszym podejściu prowadzenia rur kanalizacyjnych, ale dzięki temu, że byłem na miejscu, mogłem to zobaczyć, mogłem na to zareagować i panowie bez żadnego problemu to poprawili. Powiedzieli, ok, nie ma sprawy. Dlatego bardzo ważne jest, że jeżeli mamy jakąś wizję i koncepcję, no to musimy razem tutaj z panami na budowie być i na bieżąco nie tyle kontrolować, co po prostu patrzeć, co się dzieje, żeby w razie potrzeby dostosować to, co się wydarzyło, do naszych potrzeb.